Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Bertbert.
Dzień dobry.
Dzisiaj dwa Batmany, z czego jeden w normalnym samochodzie Batmanowym. Co, gościu, co ty wyglądasz tak samo jak ja?
No mówiłem ci. Ubrałem się tak samo jak ja. Jesteśmy dwa Batmany.
Ja ubrałeś się tak samo jak ja, stary, ubrałeś się tak jak ja, a nie tak ty.
<laughs>
Ty. A!
Batmanie.
A! Batman!
No ty się teleportowałeś.
<laughs> Dobra, moi drodzy, zaczynamy, czekam aż uzupełnić sobie życie. Dobra, nieważne. Okej. Więc moi drodzy, mamy tu pojazdy specjalne batmanowskie. Bertbert wziął z Batmana Vigilante normalnego. Ja wziąłem Batmana, prawdziwego Batmana.
Ale serio tak wygląda prawdziwy Batman?
No chyba nie oglądałeś tych najnowszych filmów. Ziom.
Nie wiem, on to wygląda...
To jest najnowszy Batman, stary. 5 gwiazdek challenge, stary, totalnie. Gdzie ty jedziesz pod ten?
No co? Czy, jak ty w górę?
To się nazywa prawdziwy ostrożnie. Dawaj, jedziemy razem, bo stary się wystrzelałem przypadkiem. Miałem strzelanie do przodu, nie? Nie mogę strzelać do tyłu, więc...
Ja też.
Mogę strzelać teraz tylko w ciebie na przykład. Wiesz o tym? Dobra, Bertbert sobie nie zdaje sprawy, w takim razie pojechał prosto pod działko.
Nie wiedziałem o tym.
Okej. Łobuzy. Tak wy? Tak, wy chcecie normalnie?
Policja mi nie straszna.
Gdzie ta policja się pytam? Ty czekaj, mam policję w ogóle włączoną? To jest pytanie. Player options. No pewnie, że wyłączoną. Proszę bardzo, włączamy 5 gwiazdek challenge. Okej. 5 gwiazdek challenge, zaraz zobaczymy.
Batman rozwala wszystko.
Troszkę te moje rakiety lecą w złą stronę czasami.
Dzisiaj Batman nie dmucha.
Batman dzisiaj nie dmucha. Dzisiaj Batman właściwie robi rozróbę.
I to taki prawdziwy Batman.
Prawdziwy, prawdziwy, no. Czekaj, wezmę sobie chyba normalnie działko, czekaj, namierzanie. A, to działko jest takie wyłączone teraz, łobuzy, no. W moim przypadku.
Ale co ty masz za pojazd? Co to jest normalnie za pojazd?
Nie mam żadnego pojęcia, stary, to jest jakiś mod. No, tak, wiedź we mnie, jak ja strzelam rakietami.
Tak, panie Pawle, to jest bardzo...
No, to cześć, Bertbert. <laughs> Jednego Batmana mniej, moi drodzy. Pozbył się gwiazdek swoich, łobuz jeden. Dobra, ciśniemy dalej. W takim razie biorę karabin maszynowy. Włączę, będzie trochę bezpieczniej.
Czy ty jesteś przypadkiem opresorem?
O, stary, to będzie prawdopodobnie opresor, faktycznie.
No to ty możesz latać w dodatku, no. Jeśli to prawda.
Ty, no właśnie.
To weź spróbuj na X-ie.
Ale nie no.
No właśnie.
To czym ty jesteś? Może Deluxo jesteś?
Nie, to nie jest opresor. To nie jest opresor, to jeszcze coś innego wymyślone. Ale stary, nie wierzę w Batmana, ziom, kurde, ja mam bardzo lekkie auto.
Lekkie?
Tak, bo to jest na bazie motocykla, wiesz, tak zrobione elegancko.
Batman lekki. Który motocykl oprócz opresora może strzelać?
Zmodyfikowany jakiś. Strzelacie w Batmana, łobuzy. Łobuziaki, normalnie. Dobra, biorę rakiety, stary, normalnie. Nie podjeżdżaj, nie... Kurde, podjechali mi oczywiście łobuzy, no wypadł pan. Dobra. Dobra, no Jezu, Bertbert, ty więcej we mnie wierzysz niż w tę policję, ziom.
Jest w Batmanie. No jak to w policji? Po prostu ty jesteś duży, Paweł.
Dobra, ja sobie jadę gdzieś dalej.
Duży gabaretów jesteś bardzo, panie Pawle.
Dobra, jasno, właśnie wiem, dlatego ja sobie odjeżdżam od ciebie. Będzie mi troszkę łatwiej po prostu, wiesz, zebrać ten, jak to się nazywa. Czy ty wjechałeś pod mój ten? Nie, myślałem.
Znaczy, strzeliłeś we mnie, ale przeżyłem.
No bo moje rakiety lecą trochę powoli, wiesz, do przodu. To nie jest tak, że on leci od razu.
Nie, ale przeżyłem.
Okej, dobra.
Plecy.
O, tu widzę jakaś barykada.
Co to jest? You are currently in a passive state. Press tab to return to normal. O co chodzi?
Nie mam żadnego pojęcia. No co za łobuz.
Czemu te rakiety podlatują pod nich?
Mówisz aż tak?
No.
O, dobra, spokojnie, to mi, ja nie mam takiego powiadomienia. Ja normalnie Batmanuję teraz.
Batmanowe.
Tak, normalny Batman ze mnie. Boże, czemu moje rakiety lecą tak wysoko? Muszę się nauczyć strzelać z tego, bo one lecą strasznie, strasznie wysoko, ziom.
5 gwiazdek.
5 gwiazdek? Dawaj, to próbuj uciekać.
No. Nie no, poczekam na ciebie.
Dobra. No, tam akurat strzelam teraz, dobra. Muszę próbuję, wiesz, trafić, tylko kurczę, moje rakiety strasznie wysoko lecą. Wypadł łobuzy. Dobra, muszę wziąć normalny stary ten karabin. Bo niestety, ale, że tak powiem, moje auto strasznie dziwnie strzela. Dawaj, gościu, dawaj, gościu. Jezu, jak to wysoko strzela, dlaczego tak wysoko to jest? Tak wysoko wali przecież, no. O, czekaj, dawaj.
Au, au, au. Au, Batman umiera.
Co ty, a czemu tam stoisz?
Batman umarł.
Panie Batman, co pan tam stoisz? To jest niebezpieczne. Stać w takim miejscu. Czekaj, tutaj zaraz sobie naprawimy lekko chyba auto.
Strzelają do Polaka.
Repair, o, naprawimy sobie.
Ała, znowu umarłem.
Czekaj, tutaj jeszcze tutaj swojego cudownego gracza. Muszę tutaj szybko trochę naprawić. Boże, jak oni tutaj walą normalnie. Co tu się odprawia?
No przeleciał obok niego, no ziom, wypadł! Wypadł, gościu!
Strzelam do nich, strzelam.
Wypadł, nie ma takiego bicia. Batman nie da sobie w kaszę dmuchać, ani gdzie indziej. I czemu ja strzelam do góry normalnie? Czemu ja się spalę, stary? Strzelasz we mnie czy co?
Nie strzelam w ciebie, stary, tylko w policję obok.
Jezus Maria, vehicle options, repair. Boże, normalnie moje to zaczęło się palić szybko, w jednej chwili.
No bo tu bardzo dużo. Wystarczy, stary, takie auto normalnym karabinkiem, to jesteś w stanie bardzo szybko rozwalić.
Jakim prawem?
To nie masz ani pancerza założonego, nic.
No właśnie, oni strasznie... No właśnie, ja jestem w szoku, że po prostu aż tak szybko. Skąd oni normalnie tyle pocisków strzelają? Auto Batmana?
Chyba jakieś podrabiane.
Nie no, ewidentnie strasznie tak szybko, tak, co tak? Bo to w nich ktoś strzela, a to twoje pociski tak przelatują obok mnie, dobra.
Bo ja strzelam z takiego karabinka specjalnego, co jest tutaj dodany.
No, no.
Ej, jaki... Ej, ale fajnie. Ej, jako Batman to nie jest zbugowane, można jako z pierwszej osoby grać nim normalnie.
O, widzisz?
Ale fajnie.
Dobra. Boże, weź ten samochód, przestań się, co się prujesz?
O, Batman umarł. Batman umarł.
Boże, znowu? Muszę naprawić, czekaj, muszę naprawić auto. Ja tu chyba zaraz zrobię normalnie. Słuchaj, tutaj zaraz damy pancerz na to. Pancerz poziom 6.
Paweł, Paweł, śmigłowce.
Dobra, ulepszymy szybko ten samochód cudownego tego Batmana. Bo stary po prostu się nie dało, po prostu się nie dało.
Ała, umarłem.
Ziom tutaj normalnie tak normalnie walą. Co oni robią, ziomki, no? Boże, i dawaj te rakiety.
Za tobą, Paweł, za tobą.
No widzę, widzę, spoko.
Ej, odsuń się, chwila.
No weź tu teraz traf, ziomka, no. Może pierwsze trzy rakiety lecą w ogóle w kosmos. Boże, zezowaty Batman, no. Dobra, w końcu trafił. Oh. Nie, normalnie rozjadę tego policjanta.
Ała, ała, umieram, ginę, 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 ginę.
Normalnie rozjadę tego policjanta, nie mam innego wyjścia. Dobra, Batmanie, wezwij swojego Batmobila.
Chwila, bo Batman ginie, Batman ginie.
Co, jak to? A to ty jesteś, dobra. Czekaj, tutaj.
A, Batman, <laughs> Batman stoi.
Boże, Batman znowu padł, no. Batmany tak mają czasami, słuchajcie, że po prostu padają jak muchy.
Ej, ja sobie teraz mogę tak leżeć i nic nie robić, czy moje ciało zniknęło?
Twoje ciałko? Nie wiem, gdzie twoje ciałko jest, nie wiem, nie widać. Boże, nie, znowu mi się auto normalnie ciapa.
No to znikło.
Dobra, musiałem szybko naprawić auto znowu, przecież to jest bez jaj, to auto się normalnie psuje w 3 sekundy. Jestem naprawdę zdegustowanym tym, jak to się nazywa, Batmanem. A musiałem rozwalić BM.
Ej, ci słoci to oni nawalają, kurde, konkretnie.
I aż... No, bardzo konkretnie. Dobra, chłopie, ja odjeżdżam powoli stąd.
Nie mam innego wyjścia, tylko próbuję jeszcze... No weź to... No, w końcu, dobra, czwarta rakieta trafiła. O Boże, znowu? Chłopie, te auto co chwilę muszę naprawiać, to jest po prostu niemożliwe. Dam pancerz na poziom 6. To jest to już niemożliwe. Dobra, odjeżdżamy, chłopie, nie wiem, to chyba te helikoptery są...
Dużo ci dodaję, panie Pawle, powiem ci.
One są dokokszone jakieś, wiesz? Dobra. Nic, Batman musi uciekać. Nie ma innego wyjścia.
A ja muszę pomóc drugiemu Batmanowi.
Dobra, słuchaj, jadę na plażę. Batman ciśnie na plażę, słuchaj, nie ma innego wyjścia. Na plaży będzie najbezpieczniej, coś tak czuję.
To ja tam zaraz przejadę, panie Pawle.
Właśnie przypadkiem rozjechałem paru policjantów. Życie bywa brutalne.
Całkiem przypadkiem. Ja już tam jadę.
W szczególności dla nich. Tylko koniecznie weź tego vigilante swojego Batmobila.
Ale to spokojnie, jego to zaraz.
No.
Najpierw tam dojadę, a później go wezmę.
Wiesz tam, wiesz jak możesz dojechać, nie? Tak zwanym waypointem.
Dobra, ja poradzę sobie.
No.
Tylko mi powiesz, gdzie twoja lokacja jest, to ja ten.
To dobrze znasz moją, możesz znać moją lokację. Plaża, go plaża. Ciężko, ciężko będzie ten, nie zauważyć. Właśnie przyjeżdżam plażowiczów.
<laughs>
Łobuziaki, tak? Chcecie się opalać? Proszę bardzo, na czerwonym, słuchajcie. A, na czarnym tym, Batmanowym samochodzie najlepiej.
I co tak laguje grę? O co chodzi? Chwila.
Ktoś widocznie coś tu za dużo robi. Faktycznie troszkę przylagowało grę, ale prawdopodobnie to wynika z tego, że... O stary, że tam w ogóle jest inne miasto jeszcze, nie? Widzisz w oddali zrobione, widziałem właśnie. I tam jest w ogóle miasto, kurde, nie wiem czy widzicie.
Gdzie miasto? Jakie lagi?
Na plaży tam widzę, że jest miasto po prostu za wodą. Ciekawe czy prawdziwe, czy tylko jakaś taka scenka.
Ej nie, ja muszę stąd jechać. 9 FPS-ów, nie? O, widzę miasto.
Boże, aż tyle? Mówisz, jeżdżamy do bazy wojskowej? Dobrze! Batman poleca.
Ej, co to za miasto jest?
Batman poleca bazę wojskową, jasne, że tak.
Ej, dawaj Paweł, musimy lecieć do innego miasta.
Nie, ja bym tam nie leciał, bo ostatnio sprawdzam wyspę, to wyspa była tak tandetną po prostu kopią, więc tam nie może gdzieś poza odcinkiem tam pojadę, albo sprawdzę.
Ej, ciekawe, czy to jest tylko...
Ale na pewno nie teraz, bo to jest, to mi się nie rusza w ogóle, wiesz? To mi wygląda po prostu na taką planszę zwykłą. Chociaż widzę, że jest most.
Tak lagowało, tak lagowało, że mnie wywaliło z gry.
Chociaż widzę, że tam jest most, więc Batman pojedzie sprawdzić. Bo tam widzę most połączący jakiś. Więc Batman to sprawdzi jak zawsze.
Ale tak lagowało, tak lagowało, że aż grę skaszowało.
Aż tak?
No.
Kurczę, no to nieźle. Znaczy mi też lekko przycięło, ale to nie bez tam... Bez większych tych, nie?
Gościu 9 FPS-ów przez chwilę było, nie?
No ja chyba miałem minimum 39, ale dobra. Jakoś żyjemy. Batman też jakoś żyje.
Czekaj, weźmy te rakietki, tak na przykładu. Boże, to auto jest prawie tak szybkie jak rakiety.
<laughs> Właśnie najgorzej to jest dogonić swoją rakietę, nie?
Momentami. No właśnie najgorzej, nie? Bo możesz dogonić, faktycznie ją dogonić, nie? Okej, dojazd na tą wyspę widzę, że to będzie jakaś tandetna wyspa, nie? To od razu wam mówię. To nie będzie pełna wyspa, tylko to będzie szablon taki jakby, żeby imitował, że z daleka, że niby tam jest miasto.
Tak.
Ale nic nie szkodzi, bo jedziemy właśnie do bazy wojskowej. O, koniki! Koniki tu są, ale fajnie.
To?
Pościgam się z panem koniem. Dobra, wyprzedziłem cię, panie koniu.
Jak to pan koń? Gdzie pan koń jest?
Normalnie, to są zwierzęta, normalnie biegają przecież. No, i dzikie stado koni biegało przed chwilą. Ale nic nie szkodzi, Batman wszystko rozjedzie, znaczy wszystko wyprzedzi.
Rozjedzie.
Tak jest. Ciekawe, czy Batman sobie poradzi w ogóle z tym. Z bazą wojskową, bo tam będą nieźle strzelać. Dokładnie, moi drodzy, to jest właśnie typowy Batman.
Właśnie umarłem.
Bardzo ładnie, Bertbert.
Znaczy, respiłem się i od razu umarłem. Nie bardzo ładnie.
Zdarza się. Cóż poradzić.
Ej, co ta grę ścina?
Dobra.
Ej, o co chodzi?
Nic nie ścina, tutaj wszystko mi okej jest.
No nie da się grać.
Aż tak? Gdzieś może ktoś coś respi cały czas, wiesz? Bo tu można respić różne rzeczy i pewnie ktoś się zrespił coś za dużo. No, dobra, spokojnie. Ja właśnie wjeżdżam do bazy wojskowej, Batmanie 2.
<laughs> Batman 2 ma problemy z życiem chyba znowu.
No, Batman 2 ma problemy z życiem, okulary musi założyć takie antylagowe. Okej, o, jest pan wojskowy, dzień dobry. Dobra, na razie nie widzę żadnych czołgów. I bardzo smutno mi się zrobiło. Bo liczymy, że pan czołgista przyjedzie, ale... Spokojnie. Taki? O kurde, w ostatnim momencie normalnie zrobiłem unik przeciwko... Co to jest? Co to jest wojskowy? No bez jaj, wojskowy, który jeździ czymś takim? Zwykłym samochodem? Dobra, mi się w ogóle kopci lekko auto, więc... Szybko je naprawimy.
Pojawiłem się w bazie wojskowej właśnie.
Tak, widzisz, dobrze.
Nie.
Batman tu właśnie testuje policję, a właściwie wojsko. Wojo, wojo. O, proszę bardzo, chyba zabrakło wam jednego helikoptera. To jest bardzo prawdopodobne.
O, czołg, czołg.
Znalazłeś czołg, Bertbert? No w końcu. No.
Ale to tak jedzie trochę w moją stronę, nie?
No co ty? No to chyba nie najlepiej.
Tylko odrobinkę.
Ty, no ale ja nie widzę żadnego czołga, nie? Ja tu Tytana teraz obstrzeliwuję. Obsmarowuję Tytana.
Właśnie umarłem.
O, coś strzeliło. Chyba... O Boże, czołg! O Boże, czołg! O Boże, drugi czołg! Trzeci czołg, czwarty czołg. Dobra, podbiłem... Samolot podbiłem, właśnie poleciał w górę. Podbiję helikopter. Boże, napraw auto! O, dobra, w ostatnim momencie naprawiłem. Słuchaj, przeleciałem przez dwa helikoptery, które się okazały, że niestety... O, czemu moje auto płonie, a jadę dalej? Ciekawe. Płonący Batman. O kurde. Ej, bez jaj, jak on tak we mnie strzelił? To nie jest człowiek. To znaczy, to jest człowiek.
Jak?
Ty mnie zabiłeś.
Ej, Paweł, pomóż mi, bo ja tu walczę z czołgami.
Tak, ty mnie zabiłeś. Paweł został zabity przez tego.
Jak?
No.
Gadanie.
Boże, co za gałgan. Ja tu normalnie 5 gwiazdek challenge robię, on się przebrał za czołg i... Widziałem, że to celowanie było do kitu. Bo oni tak nie celują.
Jak?
Łobuzie.
Oni celują. A żebyś się nie zdziwił, stary, oni mogą cię w ten sposób trafić.
Vehicle Spawner. Czekaj, bo teraz to mi chwilę zajmie. Super samochody. Boże, co za kolory? Co to ma być w ogóle? Boże, to jest auto Batmana niby? Co to? Dobra, niech będzie, że to będzie auto Batmana. Taki jakiś inny kolor chyba.
O, Cargo Bob.
Normalnie jakieś dziwne kolorska. Co to ma być w ogóle? Dobra, będzie taki pozłacany trochę. Dobrze, Bertbert.
Pozłacany.
No taki pozłacany biały jakiś. O Boże, jakiś czołg normalnie tu wjechał. Co to jest? Co to ma być?
A chcesz oberwać? <laughs>
No, Bertbert chyba zapomniał, kim jest w ogóle. Miał być Batmanem, który miałem pomagać, a tymczasem przebrał się...
No ja jestem Batmanem, tylko siedzę w czołgu.
Przyznał się za beznadziejnego jakiegoś wojskowego. No co to ma być? I w czołgu siedzi. Co to odprawiasz, gościu?
Ej, Avenger leci.
Co ty gadasz? Avenger?
No.
Avengersi przyjechali?
Avengersi przyjechali, bo tutaj dostaliśmy informację, że może tu się ukrywać Thanos.
Gdzie?
Zobacz, leci Avenger z jednym śmigłem.
Ej, faktycznie! Właśnie to widzę. Zobaczymy, co się stanie.
Z jednym śmigłem.
Czy wyląduje tu?
Ej, dobra, nie chcę do niego strzelać, bo to...
No, może nie strzelaj, bo zobaczymy, czy on ląduje. Nie, pojechał dalej. Dobra, Batman ściga oczywiście... Czekaj. W ogóle 5 gwiazdek challenge miało być. Miałem te gwiazdki, ale Bertbert mi je złośliwiec odebrał. Zaraz tutaj ten...
Jak? Przecież
Zaraz Wanted Levels muszę dać na czwórkę, bo miałem czwórkę. Także czwóreczkę z powrotem odzyskuję. Dobra. Ja to chyba za tym Avengerem zaraz zobaczę. Gdzie on poleciał w końcu? Tu gdzieś lata. Co ten ziomek tu robi?
ląduje tu.
Prawdopodobnie masz rację.
On może być wrogo nastawiony, ale też może być...
Zaraz sprawdzimy. Batman sprawdzi, co to za Avenger.
Kim jesteś? A może teraz wyjdzie Iron Man stary, nie?
Jest.
Chociaż on by przyleciał na tym, myślę. Gościu, co ty za jeden? Co słabe lądowanie gościu ma.
Avenger przyleciał.
Wysiada, wysiada, wysiada. O Boże, to jest jakiś normalnie wojskowy gościu, nie? Stary, to wojskowy normalnie wyszedł jakiś.
Jak to wojskowy? To jest wojskowy?
No totalnie, to jest wojskowy.
O nie, to jest wojskowy. To jest ich...
No to rozwal gościa, jak to wojskowy.
Ale nie, to jest ich... O nie, startują, zobacz, nie możemy pozwolić.
Dobra, bardzo ładnie, udało nam się.
Ej, to skoro to jest wojskowy, to on chyba będzie chciał nas powstrzymać, nie? To jest może jakiś komendant.
Tak, także musimy stąd uciekać. Tak, może tak być. Dobra, Bertbert, uwaga, przejeżdżam właśnie w tym momencie. Ja uciekam stąd. Ta baza wojskowa śmierdzi. Czymś. Nie wiem jeszcze czym, ale czymś.
Czym się?
Więc jadę. Więc wyskakuję, stary, stąd. Czekaj, bo się Batman przewrócił. Dalej się przewraca. O, kończy się przewracać. Dobra, już kończy. Dobra, dobra, wracamy na drogę.
Du, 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 du.
Okej, chyba zgubię tą policję. Ja coś czuję, że zgubię tą policję, stary.
Ej, ten gościu do mnie strzela.
Totalnie. No, dlatego ja uciekam. Ja uciekam, ponieważ coś czuję, że ten gościu to jest jakaś wtyka wojskowa.
Albo to był komendant tej całej.
Uważasz tak?
Naczelnik.
Ej, zabiłem gościa! O kurde.
Był has been murdered by Paweł.
Przepraszam, zabiłem prawdziwego gracza, ale on stał na środku. Na środku normalnie chodnika ulicy stał, a tu akurat Batman przejechał, nie?
Batman w czołgu.
No kurde, no nie w czołgu, ja nie jestem w czołgu. Ja jestem w Batmobilu przecież.
A no tak.
Proszę cię, Batman w Batmobilu, a nie w jakimś beznadziejnym... Co ty myślisz, że Batman jakimś czołgiem byle jakim będzie jeździł, chłopie? Pierwszym lepszym.
No, jeździsz w rzeczy, która co chwilę się pali, więc...
No, tutaj Batman...
<laughs>
No, dlatego ja tutaj mam porządny właśnie Batmobil. Nawet nie toperza mam namalowane tutaj z tyłu.
Show me the way.
To się nazywa prawdziwy Batmobil. Dobra, ciśniemy stąd, uciekamy. Słuchaj, gościu, bo to jest naprawdę nieciekawie. Gdzie jest baza?
Bardzo.
Stary, musimy wjechać do tego jak najszybciej.
Dlaczego?
Do jaskini Batmana. Znasz jakąś?
Niestety nie.
No to kiepsko. To bardzo, bardzo źle. Dobra, właśnie sobie utorowałem trochę drogę.
O, pan Paweł.
Dobra, droga utorowana, elegancko. Co, czymś latasz, mówisz?
Nie, niczym nie latam, spokojnie.
Dobra.
Także jak to mówią, na koniec odcinka jeszcze dalej.
To jeszcze nie jest koniec odcinka.
Nie? Jak to?
No, według mnie to chyba jeszcze nie.
O Boże, znowu się włączył alarm, alarm, autoalarm w aucie.
Że uwaga, bo zostaniesz unicestwiony, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs> Bo ja muszę wyjechać z tych wsi, bo...
Sam jesteś sidło. Bertbercie.
No utknąłem.
Dobrze, ja uciekam przed Bertbertem, bo Bertbert też się na mnie pewnie zasadzkę robi jakąś.
Jaką zasadzkę? Od razu zasadzkę.
No to na pewno, to jest... Boże, o, na oponie się rozwaliłem.
Nie ufasz mi?
Totalnie ci nie ufam, mówię, że kończyłem się czas antenowy, a ty mówisz, że to jeszcze nie koniec. Więc ja już uciekam.
Nie możesz. Nie możesz tak robić, panie Pawle.
Więc tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Ej, no poczekaj trochę.
Nie ma czekaj, nie ma zmiłuj.
Chwila. No jak ty tak szybko jedziesz?
Bo właśnie Batman wraca do swojej bazy.
A gdzie jest baza Batmana? Pochwal się.
Tu jest tajna baza Batmana. Otwórz te drzwi, gościu.
W którym miejscu?
Otwórz drzwi.
To się ryje, nie?
Lipa. Batman zapomniał kluczy.
Taka trochę nieulepszona wersja.
Totalnie zapomniał kluczy, nie? Ua!
A ten czołg się ryje, kurde.
Dobra, pora na ucieczkę. Hops.